Dobra, na wstępie powiem, że wracam z pracy. I nie przejmujcie się tymi hałasami. Tak, za chwilę zobaczycie progres Luckiego i Lemona. Długo nie było odcinków, skupiłam się głównie na pracy z nimi, nie nagrywałam. Nagrywałam, ale nie montowałam tego ze względu na to, że nie czułam weny i tak dalej. Patrzę się przed siebie, <laughs> bo jeżdżą kurwa jak debile. No. Nie czułam potrzeby nagrywania takiej większej. Też dużo pracowaliśmy z siodła i z Lemonem, i z Lakim. Dużo ogólnie pracowałam z nimi właśnie głównie z siodła, ale dużo pracowałam z nimi też z ziemi. Laki no trochę pozapominał tego, co z nim ćwiczyłam i tak dalej. Więc no trochę kijowo, ale za to jestem z niego dumna. Jestem dumna z Lemona. Jestem dumna z dziewczyn, które mi bardzo dużo pomogły. I z Olgi, i z Hani, i z dwóch pozostałych. Nie wiem, czy mogę mówić, raczej chyba mogę, bo one się chyba zgodziły, z tego co pamiętam. W każdym razie no, Hania i Maja też mi bardzo dużo pomogły. Więc tak. No. Także ręka mnie już boli od nagrywania. Także no ogólnie no to bardzo duży postęp zrobiły te konie. I spróbuję pokazać Wam, jak wyglądały, chociaż nie, bo nie mam chyba żadnych prób jazdy, nie, mam próby jazdy na Lakim gdzieś z wcześniejszych lat, znaczy no sprzed 2 lat, czy tam sprzed 1,5 roku jakoś. No, w każdym bądź razie bardzo dużo takich nowych rzeczy się pojawiło. Laki się świetnie prowadzi pod siodłem, Lemon zresztą też. Wiadomo, mają swoje gorsze dni, ostatnio na przykład no, nie dało się na nich jeździć totalnie, mimo tego, że no, dzień wcześniej były jeżdżone i ogólnie było wszystko git, nie? Ale już na drugi dzień to po prostu było tak katastrofalnie, że stwierdziłyśmy z dziewczynami, że jakieś tam powolne sobie tylko zrobimy stępy, że nie będziemy nic takiego ćwiczyć, żeby te konie po prostu wiedziały, że mają, że praca to nie jest tylko jakby skupienie się na przykład drążkach, gdzie bardzo dużo ostatnio na drążkach ćwiczyliśmy, żeby jednak te konie były trochę bardziej przepuszczalne i tak dalej, żeby były trochę bardziej wygimnastykowane. Zresztą zobaczycie sobie w sklejce filmików, które za chwilę Wam wrzucę.
Wiem, że to nie jest dużo, ale myślę, że i tak jest sporo jak na ten okres czasu, że no, po tych 2 latach jednak te konie już zaczęły taką poważniejszą pracę. Zresztą zobaczycie. Czemu ja zawsze cały czas to powtarzam, jakby what the fuck. No, w każdym razie zobaczycie sobie, jak Laki między innymi skacze. Jak Lemon się prowadzi pod siodłem i na oklep, bo zaczęliśmy pracę na oklep, co jest strasznie dla mnie przynajmniej takie budujące, bo Lemon był naprawdę, nie dało się na nim jeździć bez siodła. Był wybijający, był okropny, a ostatnio wzięłam go, w sumie miałam go wziąć na lonżę, ale Olga stwierdziła, że weźmiemy go na oklep. I zobaczycie sobie nagrania z oklepu na nim. I zobaczycie też nagrania ze skoków na Lakim. Muszę sobie przestawić na drugą stronę. O Jezu, jak ja z tego profilu źle wyglądam. Nieważne. W każdym bądź razie, muszę jednak z tej strony. W każdym bądź razie z Lakim jest nadal ciężko, bo nie powiem, że nie. Laki ma nadal te swoje odpały, swoje jakieś te dni, gdzie faktycznie on w ogóle nie chce pracować, gdzie po prostu dla niego siodło, ogłowie i w ogóle człowiek to jest najgorsze zło, jakie może być w ogóle na świecie. Ale Lemon coraz częściej pokazuje, że on jednak chce kontaktu z człowiekiem, że chce nauki, że chce sobie chodzić pod tym siodłem, że dla niego to nie jest problem. Fakt faktem ciężko go popędzić na przykład do galopu, ale no nie oszukujmy się, to są kluski. Jakby to są konie śląskie, one nie są, w teorii one nie chodziły w siodle, no nie? W sensie jako rasa, a nie jako typowo te konie. To były konie raczej chyba pod pociągi, z tego co pamiętam, w sensie no pod ciągnięcie robione. Więc tak, a boli mnie ręka już. No, także zaraz wam sklejkę zrobię, najwyżej jeszcze dogram jakiś głos czy coś. No, a my się widzimy, mam nadzieję, niedługo w następnym odcinku, oby. No, także zapraszam was do oglądania.
I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. And all these places that I go inside my head, try to replace the memories with silhouettes. But I know things only heal with time.
So I will strive to be a better man, and I will die following my every plan. And you'll slowly fade away with time. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. And everybody's got some highs and some lows, but all that matters is how you deal with it all. I hope you realize this all with time. Just take control of the thoughts inside your head, and understand that what you think is what you get. I'll dream big, just watch me get what's mine. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing I could just forgive and forget. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. I'm sick of all these thoughts that are stuck.